Witajcie ludzie. Dzisiaj będę opowiadał wam o trzech nawiedzonych miejscach w Polsce. Więc w sumie zacznijmy. 1. Komisariat Policji w Konstancinie Jeziornej. Oprócz pięknych willi jest tu też mnóstwo zabytkowych budynków. Jednym z nich, znajdujący się przy ulicy Niecałej, jest dawny komisariat policji. Pracujący tu niegdyś funkcjonariusze zgodnie przyznają, że często słyszeli niepokojące dźwięki kroków i odgłosy dochodzące z pierwszego piętra. Tam właśnie znajdowała się NKWD oraz dawniejsze też UB. Tam przesłuchiwano po prostu jeńców oraz wszystkich, którzy byli po prostu podejrzani że są wrogami narodu. No i wiadomo, co się później z nimi działo. Wszyscy wiemy o historii. Więc niestety jeden taki funkcjonariusz, który pracował tam dawniej, do tej pory błąka się po pierwszym piętrze oraz po podpiwniczeniu, które tam się znajduje, poszukując spokoju oraz przebaczenia za to, co dokonał za życia. 2. Jest to szpital psychiatryczny w Owińsku. Wielkopolski szpital powstał w 1838 roku jako pierwszy tego typu placówka w województwie. Po wybuchu II wojny światowej wtargnęły tu Niemcy. Były to niemieckie oddziały SS. Była to pierwsza tragedia w sumie na polskich jeńcach, którzy zostali zabrani. <clears throat> Była to akcja nazwana T4. Żołnierze niemieccy masowo wywozili pacjentów tegoż to szpitala do Fortu VII w Poznaniu, gdzie tam gazowano ich. Po czasie unowocześnili troszeczkę tą metodę akurat nie do gazowania, że same ciężarówki, które przewoziły po prostu pacjentów, nie wiozły już ich do fortu, lecz do pobliskiego lasu, gdzie tam zostali zagazowani i od razu zakopani. Kolejna taka w sumie legenda na temat tego szpitala, bo tamto nie była legenda, tylko historia. To jest o zakonnicy. Zakonnica, która była leczona psychiatrycznie w tymże zakładzie i no po prostu w swoim pomieszczeniu pewnego dnia, gdy przyszła do niej pielęgniarka, zauważyła, że jej podopieczna popełniła samobójstwo. Owa zakonnica powiesiła się. Słychać w sumie stamtąd w nocy jakieś trzaski, chód ludzi, którzy tam przebywali. I cóż, w sumie jest to, jak sami dobrze wiecie, jest to niedaleko Poznania, także w sumie Wielkopolska, więc jak ktoś jest z Wielkopolski, polecałbym pojechać do Wińska. Tam jest właśnie ten zakład, w którym sam osobiście kiedyś byłem. Mam zamiar kiedyś pojechać jeszcze raz, tyle że o godzinach bardziej tak jakby to powiedzieć nocnych. Więc 3. Stara cerkiew w Chrościnie. Budynek znajduje się na granicy województwa łódzkiego i opolskiego. Przez lata poddawany działaniem zjawisk atmosferycznych niszczał i wygląda przerażająco. Nie mniej przerażająco niż wydarzenia na starym cmentarzu tuż obok cerkwi. Straszy tam duch małego chłopca, który według opowieści wypytuje spotykanych o swoich rodziców. Był on synem właścicieli pobliskiego zamku, który przekształcono w dom opieki.
Wokół tej placówki krążyły mroczne pogłoski. Podejrzewano, że wysoki wskaźnik śmiertelności nie jest jedynie dziełem przypadku. Chłopiec utonął na bagnach w okolicy cerkwi. Zarówno on, jak i jego rodzice spoczęli na cmentarzu znajdującym się za cerkwią. I tu historia by się kończyła, gdyby nie to, że doszło w latach 90. do ekshumacji zwłok rodziców chłopca. Wtedy to zaczęło się podobno pojawiać w nocy w celu odnalezienia bliskich. No ludzie, na tym właśnie zakończę pierwszy właśnie odcinek. Mam nadzieję, że któryś z Was, bądź któraś z Was zechce pojechać w tamte miejsca. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tego typu miejsc i czy chcecie więcej takich odcinków. Więc dobrej nocy, ludzie.